Słuchajcie, w tym odcinku opowiem Wam o ciśnieniu powietrza. I teraz zrobimy takie malutkie doświadczenie, słuchajcie. I chodzi o to, że trzeba butelkę napełnić, taką zwykłą butelkę po napoju, tak? Trzeba, słuchajcie, napełnić ciepłą wodą około 40 stopni. I następnie wylać po prostu tę wodę i co się powinno stać? Ta butelka powinna wklęsnąć, tak. Dlaczego tak powinno się dziać? A najpierw Wam to opowiem, a później spróbujemy to wykonać. Czyli tutaj 40 stopni wylewamy, słuchajcie, wodę ciepłą i od razu tutaj zamykamy. I teraz co się dzieje? Na zewnątrz powietrze, słuchajcie, jest cięższe, wewnątrz to powietrze jest lżejsze i to ciśnienie wewnątrz jest mniejsze niż ciśnienie powietrza tutaj, słuchajcie, na zewnątrz, tak? I tutaj właśnie działają te siły, bo tutaj to powietrze po prostu jest cięższe od tego lżejszego w butelce i one będą po prostu, no, zabierać miejsce temu ciepłemu powietrzu, tak? No i tyle. I teraz spróbujemy to, słuchajcie, wykonać. Mam nadzieję, że to się uda. Czyli wylewamy wodę. Nie wiem, co... Wylewamy, słuchajcie, wodę. Wylewamy wodę i zakręcamy butelkę, słuchajcie. Jak widzicie, powolutku ta butelka zostaje po prostu zgnieciona. Zobaczcie. Nawet słychać po prostu, że coś się dzieje, tak? Troszkę poczekamy, może się uda jeszcze więcej. No dobra, no ale widzicie po prostu, że butelka, słuchajcie, została zniekształcona, tak? Zniekształcona, no i cały czas po prostu to ciśnienie powietrza z zewnątrz powoduje to, że butelka po prostu zostaje z wszystkich stron zgniatana, bo powietrze, które jest w środku, jest lżejsze i ma mniejsze, słuchajcie, ciśnienie niż tutaj to, które nas otacza. No to jest takie proste doświadczenie, które sobie możecie sami wykonać. Nie trzeba tutaj dużo, tak? No dobra, to chyba będzie wszystko, słuchajcie.